Oczywiście już odpowiadam na to pytanie, jak to się dzieje, jak te muchy dostają się do naszego ciała, jeżeli ono jest zamknięte i zakopane w ziemi. I co najciekawsze, to nie tylko muchy potrafią dostać się do naszego ciała w momencie, kiedy jest ono w ziemi, ale po kolei. Na początek muchy z rodziny Phoridae, czyli zadrowate. Są to muchy, które potrafią się przekopać przez ziemię i dotrzeć do naszego ciała, nawet jeżeli znajduje się na ono głębokości kilkudziesięciu centymetrów. Następnie, poza muchami, potrafią do naszego ciała dostać się także chrząszcze, grabarze i inne padlinożerne. Mogą one odkopać nasze ciało, jeżeli jest ono zakopane gdzieś płytko i tam składać swoje jaja. I na koniec nie możemy zapomnieć o mrówkach. Są to świetne, nazwijmy to koparki, które szybko kolonizują zakopane szczątki. Jak sami widzicie, dotarcie owadów do naszego ciała nie stanowi większego problemu. Jeżeli macie więcej takich ciekawych pytań związanych z moją pracą osoby zajmującej się sprzątaniem miejsc zgonu, miejsc zbrodni, zachęcam do zadawania ich w komentarzu.